Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego przechodzimy przez tyle trudności w życiu? Dlaczego ból wydaje się nas ścigać, nawet gdy staramy się czynić dobro? Mój drogi przyjacielu, dziś porozmawiamy o czymś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz wyzwania. Porozmawiamy o tym, jak Bóg przekształca twój ból w cel. Tak, dobrze słyszałeś. To, co najbardziej cię rani, może stać się kluczem do pełnego, sensownego życia. Pomyśl ze mną. Ile razy czułeś się zagubiony, bez celu, jakbyś wędrował po bezkresnej pustyni? Każdy krok wydaje się trudniejszy niż poprzedni, prawda? Ale co, jeśli powiem ci, że ta pustynia ma cel? Że każdy ziarenko piasku pod twoimi stopami jest częścią większego planu? Dokładnie to się dzieje, kiedy powierzamy nasz ból w ręce Boga. Zobacz, Biblia jest pełna historii ludzi, którzy przeszli przez momenty głębokiego cierpienia. Pamiętasz Józefa? Tego młodzieńca, który został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci? Mógł się pogrążyć w goryczy, ale wybrał zaufanie do Boga. A rezultat? Został namiestnikiem Egiptu i uratował swój naród przed głodem. Jego ból przekształcił się w cel. Zanim przejdziemy dalej, mam do ciebie specjalną prośbę. Jeśli podoba ci się ten materiał, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. To bardzo nam pomaga w przekazywaniu tej wiadomości nadziei większej liczbie osób. Teraz wróćmy do naszego tematu, bo mam jeszcze wiele do podzielenia się z tobą. Wiesz, czasami zadajemy sobie pytanie, dlaczego ja? Dlaczego to musiało się wydarzyć właśnie mnie? Naturalne jest zadawanie takich pytań. Nawet Jezus w ogrodzie Getsemani prosił Ojca, aby oddalił od niego kielich cierpienia, ale zaraz potem powiedział, niech się stanie jak ty chcesz, a nie jak ja chcę. Mateusz dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć. To jest klucz, mój przyjacielu. Przyjąć, że jest większy cel, nawet gdy nie możemy go zobaczyć. Pomyśl o swoim życiu jak o układance. Każdy kawałek, nawet te, które wydają się nie pasować, ma swoje miejsce. Bolesne doświadczenia są jak najtrudniejsze kawałki układanki, ale to właśnie one często najpiękniej i zaskakująco dopełniają obraz. Bóg jest wielkim artystą, który układa tę układankę i On dokładnie wie, gdzie pasuje każdy kawałek. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że twoje rany mogą być źródłem uzdrowienia dla innych? Jak mówi w drugim liście do Koryntian jeden cztery, On pociesza nas we wszystkich naszych uciskach, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy są w ucisku, tą pociechą, którą sami otrzymujemy od Boga. Twój ból, kiedy zostanie przekształcony przez Boga, może stać się potężnym świadectwem. Pamiętam historię, którą usłyszałem o kobiecie, która straciła syna w wypadku samochodowym.
Ból był nie do zniesienia i myślała, że nigdy więcej nie będzie w stanie się uśmiechnąć. Ale stopniowo zaczęła odwiedzać szpitale, pocieszając rodziców, którzy stracili swoje dzieci. Jej ból przekształcił się w współczucie, a jej strata w posługę pocieszenia. Widzisz, jak Bóg może wykorzystać nawet nasze najboleśniejsze doświadczenia? Teraz nie myśl, że ta przemiana jest łatwa czy szybka. To proces, mój przyjacielu. To jak oczyszczanie złota. Musi przejść przez ogień, aby stać się czyste i cenne. List Jakuba mówi nam: uważajcie to za największą radość, bracia moi, gdy różne próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary rodzi wytrwałość. Jakub jeden, dwa, trzy. Często czujemy się jak psalmista, który wołał: jak długo, Panie? Czy na zawsze zapomnisz o mnie? Psalm trzynaście, jeden. Normalne jest mieć chwilę zniechęcenia, wątpliwości, ale to właśnie w tych momentach musimy trzymać się wiary. Pamiętaj, najciemniejsza noc zawsze przychodzi przed świtem. Czy zauważyłeś, że najsilniejsze drzewa to te, które przeszły przez największe burze? Ich korzenie sięgają głęboko, szukając składników odżywczych i stabilności. Podobnie, kiedy stawiamy czoła życiowym burzom z wiarą, nasze duchowe korzenie się pogłębiają. Stajemy się silniejsi, bardziej odporni, bardziej zdolni do stawiania czoła przyszłym wyzwaniom. I nie myśl, że jesteś sam na tej drodze. Bóg obiecał, nie porzucę cię ani cię nie opuszczę. Hebrajczyków trzynaście pięć. Jest przy tobie, trzymając cię za rękę, nawet gdy nie czujesz Jego obecności. To jak w tym wierszu ślady na piasku. W najtrudniejszych momentach, kiedy widzisz tylko jedną parę śladów, to dlatego, że On niesie cię na rękach. Wiesz, czasami ból oślepia nas na możliwości wokół nas. To jakbyśmy nosili ciemne okulary w słoneczny dzień. Ale kiedy pozwalamy Bogu przekształcić nasz ból, to tak, jakby te okulary zostały zdjęte. Nagle widzimy świat pełen możliwości, których wcześniej nie dostrzegaliśmy. Możliwości rozwoju, pomagania innym, robienia różnicy. Pomyśl o Pawle, apostoł. Miał cierń w ciele, coś, co go nieustannie dręczyło. Prosił Boga trzy razy, aby to usunął, ale odpowiedź Boga brzmiała: moja łaska wystarcza ci, bo moc doskonali się w słabości. Drugie Koryntian dwanaście dziewięć. Paweł nauczył się chlubić ze swoich słabości, bo to właśnie przez nie moc Boga objawiała się w jego życiu. Czy kiedykolwiek czułeś się zbyt słaby, by iść dalej? Jakby ciężar świata spoczywał na twoich ramionach? W takich momentach pamiętaj o słowach Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz jedenaście dwadzieścia osiem. On nie obiecuje zdjąć wszystkich naszych ciężarów, ale obiecuje dać nam siłę, by je dźwigać. To tak, jakby życie było wielką tkaniną.
Z naszej strony widzimy tylko węzły, splątane nitki, kolory, które wydają się nie pasować. Ale z drugiej strony Bóg tka arcydzieło. Każde doświadczenie, każdy ból, każda radość jest nicią w tej tkaninie. Pewnego dnia, gdy dzieło będzie ukończone, będziemy zachwyceni rezultatem. Mam nadzieję, że ta wersja odpowiada Twoim oczekiwaniom. Jeśli potrzebujesz jakichkolwiek zmian, daj znać. Pamiętam historię o młodym człowieku, który marzył o byciu muzykiem. Ćwiczył godzinami, ale zawsze czuł, że czegoś brakuje w jego kompozycjach. Pewnego dnia uległ wypadkowi i stracił część słuchu. Zrozpaczony, myślał o porzuceniu muzyki. Jednak to właśnie to ograniczenie popchnęło go do tworzenia w wyjątkowy sposób, mieszając dźwięki w sposób, którego nikt wcześniej nie próbował. Jego ból przekształcił się w unikalny wyraz artystyczny. Zastanawiałeś się kiedyś, że twoje blizny mogą być źródłem inspiracji dla innych? Tak jak blizny Jezusa były dowodem Jego miłości i ofiary, nasze emocjonalne blizny mogą świadczyć o przemieniającej mocy Boga w naszym życiu. Nie ukrywaj swoich ran. Pozwól, by Bóg ich użył do dotknięcia życia innych. Jak mówi Księga Koheleta, wszystko ma swój czas pod niebem. Czas rodzenia i czas umierania, czas płaczu i czas śmiechu, czas żałoby i czas tańca. Koch trzy, jeden, cztery. Twój ból ma swój czas, ale nie jest wieczny. Zaufaj Bożemu procesowi. On działa nawet gdy tego nie widzisz ani nie czujesz. Pomyśl o historii Hioba. Stracił wszystko – rodzinę, bogactwa, zdrowie. Jego przyjaciele radzili mu, by przeklął Boga i umarł. Ale Hiob wytrwał w swojej wierze. Na końcu Bóg nie tylko przywrócił wszystko, co utracił, ale także obficie go pobłogosławił. Jego wytrwałość w bólu stała się wiecznym świadectwem Bożej wierności. Czy kiedykolwiek czułeś się jak rozbita naczynia, bezużyteczny? Wiedz, że w Japonii istnieje sztuka zwana kintsugi, w której rozbite naczynia naprawia się złotem. Pęknięcia zamiast być ukryte są podkreślane, czyniąc naczynie jeszcze cenniejszym. Tak właśnie działa Bóg w naszym życiu. Bierze nasze złamane części i przekształca je w coś jeszcze piękniejszego. Czasami zastanawiamy się, dlaczego Bóg dopuszcza cierpienie. Ale co, jeśli właściwe pytanie brzmi, co Bóg chce zrobić przez to cierpienie? Spójrz na przykład Maryi, matki Jezusa. Jej ból, gdy widziała swojego syna na krzyżu, musiał być niewyobrażalny. Ale przez to cierpienie przyszło odkupienie dla całej ludzkości. Jej ból przekształcił się w największe błogosławieństwo, jakie świat kiedykolwiek znał. Pamiętaj, przemiana bólu w cel nie jest automatyczna. Wymaga to od nas wyboru. Możemy wybrać gorycz lub wdzięczność, urazę lub przebaczenie, rozpacz lub nadzieję. Jak mówi list do Rzymian osiem dwadzieścia osiem, Wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, którzy zostali powołani zgodnie z Jego zamysłem. Czy kiedykolwiek czułeś się jak ziarno zasiane w ciemności? Wydaje się, że wszystko wokół ciebie jest zimne i samotne, ale to właśnie w tym środowisku nasiono kiełkuje i rośnie. Podobnie, najciemniejsze chwile naszego życia mogą być żyzną glebą dla niesamowitego wzrostu duchowego. Zaufaj procesowi, nawet gdy nie widzisz rezultatów. Pomyśl o Dawidzie, królu, który był człowiekiem według serca Bożego. Przeszedł przez momenty głębokiej udręki, zdrady, straty, ale to przez te doświadczenia napisał psalmy, które do dziś poruszają serca i przynoszą pocieszenie milionom ludzi. Jego ból przekształcił się w wieczne dziedzictwo uwielbienia i pocieszenia. Ważne jest, by pamiętać, że Bóg nie powoduje naszego bólu, ale na pewno go używa. Jak zręczny garncarz bierze glinę naszego życia ze wszystkimi jego niedoskonałościami i zranieniami i kształtuje ją w coś pięknego i użytecznego. Czasami ten proces boli, ale końcowy efekt zawsze jest tego wart. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje życie się rozpada, jakby wszystko, w co wierzyłeś, było zachwiane? Wiedz, że czasami Bóg pozwala, aby niestabilne struktury naszego życia się zawaliły, aby mógł odbudować coś bardziej solidnego, bardziej zgodnego z Jego celami. To jak remont. Na początku wydaje się chaosem, ale ostatecznie rezultatem jest piękniejszy i bardziej funkcjonalny dom. Pamiętam historię Estery, młodej Żydówki, która została królową Persji. Stanęła w obliczu strachu i ryzyka śmierci, aby uratować swój lud. Jej wuj Mardocheusz powiedział jej: a kto wie, czy właśnie na taki czas jak ten nie osiągnęłaś godności królewskiej? Est cztery czternaście. Czasami nasze trudności przygotowują nas do większego celu, którego nawet sobie nie wyobrażamy. To tak, jakby każda trudność była schodkiem na drabinie. Wydaje się trudne, ale każdy krok przybliża nas do szczytu, bliżej Boga i Jego celów dla nas. Jak mówi list do Rzymian pięć, trzy, cztery. Nie tylko to, ale chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość. Wytrwałość, cnotę wypróbowaną, cnota zaś wypróbowana, nadzieję. Czy zauważyłeś, jak najbardziej współczujące osoby zazwyczaj przeszły przez wielkie cierpienia? To dlatego, że ból, gdy zostaje oddany Bogu, ma moc poszerzenia naszych serc. Stajemy się bardziej empatyczni, bardziej rozumiejący walki innych. Nasz ból staje się mostem, który pozwala nam dotrzeć do tych, którzy cierpią. Pomyśl o apostołach Piotrze. Trzykrotnie zaparł się Jezusa i musiał czuć się jak całkowita porażka, ale Jezus go przywrócił i uczynił liderem pierwotnego Kościoła.
Jego upadek stał się fundamentem potężnej służby. To pokazuje nam, że Bóg może użyć nawet naszych największych błędów i rozczarowań dla swojej chwały. Ważne jest, by pamiętać, że przemiana bólu w cel nie oznacza, że już nigdy nie poczujemy bólu. Jezus, wiedząc o celu swojej śmierci na krzyżu, również płakał w ogrodzie Getsemani. Pozwolenie sobie na odczuwanie bólu jest częścią procesu uzdrawiania. Ważne jest, by nie utknąć w nim, ale nieustannie oddawać go Bogu. Czy zauważyłeś, jak powstaje diament? Pod intensywnym ciśnieniem i ciepłem węgiel przekształca się w ten cenny kamień. W ten sam sposób naciski i gorąco życiowych prób mogą nas przekształcić w coś cennego w oczach Boga. Jak mówi pierwszy list Piotra jeden siedem, ażeby doświadczenie waszej wiary okazało się cenniejsze niż zniszczalne złoto, które przecież próbuje się w ogniu na chwałę, cześć i sławę. Przypomnij sobie, twoja historia nie kończy się na twoim bólu. To tylko jeden rozdział, nie koniec książki. Bóg pisze piękną opowieść przez twoje życie, a każda chwila, dobra czy zła, ma swoje miejsce w tej narracji. Zaufaj autorowi, nawet wtedy, gdy fabuła wydaje się być zagmatwana lub bolesna. Jesteśmy jak instrumenty muzyczne w rękach wielkiego mistrza. Czasami, aby dostroić instrument, trzeba napiąć lub rozluźnić struny. Może to być niewygodne, a nawet bolesne, ale efekt to piękniejsza i bardziej harmonijna melodia. Twój ból w rękach Boga może wydać melodię, która porusza serca i zmienia życie. Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie rozkwitają w trudnych chwilach, podczas gdy inni pogrążają się w goryczy? Różnica tkwi w perspektywie. Ci, którzy widzą swoje trudności jako okazję do wzrostu i zbliżenia się do Boga, znajdują sens nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Jak mówi Jakub jeden dwanaście, błogosławiony człowiek, który wytrwa w próbie, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma wieniec życia, który Pan obiecał tym, którzy go miłują. Pomyśl o Mojżeszu. Uciekł z Egiptu jako zabójca i spędził czterdzieści lat na pustyni pasąc owce. Musiał się czuć całkowicie nieudany, ale to właśnie w tym okresie pozornej bezużyteczności Bóg przygotował go do poprowadzenia swojego ludu ku wolności. Jego lata bólu i samotności stały się treningiem do nadzwyczajnej misji. Czasami czujemy się jak zgubiona moneta z przypowieści Jezusa. Upadliśmy w jakiś ciemny kąt, zapomniani i bezwartościowi. Ale pamiętaj, Bóg jest jak ta kobieta, która nieustannie zamiata cały dom, aż nas znajdzie. Twój ból nie czyni cię niewidzialnym w oczach Boga. Wręcz przeciwnie, może to być właśnie powód, dla którego szuka cię z taką gorliwością.
Zauważyłeś kiedyś, jak ludzie jednoczą się w trudnych chwilach? To jakby ból miał moc burzenia murów i budowania mostów między ludźmi. Twoje doświadczenie pokonania trudności może być brakującym ogniwem, które połączy cię z kimś, kto potrzebuje nadziei. Jak mówi drugie Koryntian jeden sześć, jeśli cierpimy, to dla waszego pocieszenia i zbawienia. Pamiętam historię Nika Vujicica, człowieka urodzonego bez rąk i nóg. Mógłby pogrążyć się w rozpaczy, ale wybrał, by swoją sytuację wykorzystać do inspirowania milionów ludzi na całym świecie. Jego fizyczne ograniczenia stały się globalną platformą do dzielenia się miłością Boga. Zobacz, jak Bóg może wykorzystać nawet nasze największe słabości dla swojej chwały. Życie jest jak wielki mozaik. Każdy kawałek sam w sobie może wydawać się dziwny lub bezsensowny, ale kiedy spojrzymy na nie jako całość, tworzą piękny i znaczący obraz. Twoje bolesne doświadczenia są jak te kawałki. Może teraz nie mają sensu, ale pewnego dnia zobaczysz, jak doskonale pasują do większego obrazu, który Bóg maluje w twoim życiu. Czy kiedykolwiek czułeś się jak syn marnotrawny, daleko od domu, żyjący wśród świń? Wiedz, że droga powrotna do ramion Ojca jest zawsze otwarta. Czasami trzeba dotknąć dna, by dostrzec potrzebę zmiany. Twój ból może być impulsem, którego potrzebujesz, by wrócić na miejsce błogosławieństwa i celu, jakie Bóg ma dla ciebie. Pomyśl o Józefie z Egiptu, sprzedany jako niewolnik przez swoich braci, niesłusznie osadzony w więzieniu, zapomniany w celi. Ale każdy krok jego bolesnej podróży zbliżał go do Bożego celu. Na końcu mógł powiedzieć swoim braciom: wy zamierzaliście wyrządzić mi zło, ale Bóg to obrócił w dobro. Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia. Jakie piękne spojrzenie na nasze własne cierpienia. Warto pamiętać, że przekształcenie bólu w cel nie jest procesem, który przechodzimy sami. Bóg umieścił nas w społeczności z określonego powodu. Jak mówi Księga Koheleta cztery dziewięć dziesięć, lepiej jest dwóm niż jednemu, bo mają lepszy zysk ze swej pracy. Jeśli jeden z nich upadnie, drugi mu pomoże wstać. Nie bój się dzielić swoimi zmaganiami z zaufanymi braćmi w wierze. Czy kiedykolwiek obserwowałeś, jak tworzy się perła? To odpowiedź ostrygi na drażniące ziarenko piasku. Warstwa po warstwie przekształca coś nieprzyjemnego w coś cennego. Podobnie Bóg może wykorzystać irytację w naszym życiu, ból, frustrację, rozczarowania, aby ukształtować w nas coś pięknego i wartościowego. Pamiętaj, twój ból ma termin ważności, ale cel, jaki Bóg z niego wyciąga, jest wieczny, jak mówi drugie Koryntian cztery siedemnaście. Nasz bowiem chwilowy, lekki ucisk przynosi nam niewspółmiernie wielką chwałę wieczną.
Skup swój wzrok nie na obecnym bólu, ale na przyszłej chwale. To jakbyśmy byli sportowcami na treningu. Proces jest ciężki, często bolesny. Są dni, kiedy chcemy zrezygnować. Ale każde przezwyciężone wyzwanie czyni nas silniejszymi, bardziej przygotowanymi na nadchodzące zwycięstwa, które Bóg dla nas zaplanował. Czy czułeś się kiedyś jak Eliasz uciekający na pustynię, chcący umrzeć? Bóg go nie skarcił. Zamiast tego nakarmił go, pozwolił mu odpocząć, a potem przemówił do niego łagodnym głosem. Czasami pierwszy krok do przekształcenia naszego bólu w cel to po prostu zatrzymać się i usłyszeć cichy głos Boga pośród burzy naszych emocji. Pomyśl o Pawle i Sylasie w więzieniu. Zbici, skuci w kajdany, w ciemnym i cuchnącym miejscu. Ale co zrobili? Śpiewali chwały Bogu. I to właśnie ten akt uwielbienia w środku bólu otworzył drzwi więzienia nie tylko dla nich, ale dla wszystkich innych więźniów. Twoje podejście do bólu może być kluczem do uwolnienia wielu wokół ciebie. Fascynujące jest to, jak Bóg używa naszych doświadczeń, by przygotować nas na przyszłość. Dawid, zanim zmierzył się z Goliatem, walczył z lwami i niedźwiedziami, pilnując owiec. To, co wydawało się tylko rutynowym, a czasami niebezpiecznym zadaniem, było w rzeczywistości Bożym treningiem do znacznie większej bitwy. Twoje dzisiejsze zmagania mogą cię przygotowywać na jutrzejsze zwycięstwa. Zauważyłeś, że najbujniejsze drzewa zwykle mają najgłębsze korzenie? To dlatego, że muszą się mocno zakorzenić, aby wytrzymać silne wiatry. Podobnie życiowe burze, choć bolesne, sprawiają, że pogłębiamy nasze korzenie w wierze. Jak mówi list do Kolosan dwa siedem, zapuśćcie w niego korzenie, zbudujcie na nim fundament, umacniajcie się w wierze. Pamiętaj, Bóg niczego nie marnuje, nawet naszych łez. Psalm pięćdziesiąt sześć dziewięć mówi: Ty zapisałeś moje życie tułacze, zebrałeś moje łzy do swego bukłaka. Czyż nie są zapisane w Twej księdze? Każda łza, która spadła, jest cenna w oczach Boga i ma swoje miejsce w Jego większym planie. Jesteśmy jak gliniane naczynia w rękach garnkarza. Proces formowania może być niewygodny, a czasami nawet bolesny, ale garncarz dokładnie wie, co robi. On widzi piękne i użyteczne naczynie, którym możemy się stać, nawet jeśli my widzimy tylko zgniecioną i bezkształtną glinę. Dotarliśmy do końca naszej drogi refleksji, ale mam nadzieję, że to tylko początek nowej perspektywy w twoim życiu. Pamiętaj, twój ból nie jest końcem historii. To tylko rozdział. A Bóg, autor życia, pisze dla ciebie chwalebne zakończenie. Chciałbym teraz zakończyć modlitwą. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem, który niczego nie marnuje, nawet naszych cierpień. Pomóż nam ufać Tobie, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego przechodzimy przez trudności.
Przekształć nasze łzy w świadectwa, a nasze rany w źródła uzdrowienia dla innych. Niech widzimy Twoją miłującą rękę działającą w każdej okoliczności naszego życia. W imię Jezusa. Amen. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, proszę, nie zapomnij zostawić lajka i podzielić się nim z kimś, kto może potrzebować tej wiadomości pełnej nadziei. Zostań z nami do końca, gdzie znajdziesz więcej filmów, które mogą Cię błogosławić. Do zobaczenia i niech Bóg Ci błogosławi.